Po naszej lipcowej akcji, która pokazała, że zainteresowanie grami planszowymi jest dość duże w Lublinie i na Lubelszczyźnie, i w związku z tym postanowiliśmy kontynuować naszą akcję i przemienić ją w stałe, w stałe miejsce, w którym można będzie grać w gry planszowe i dzięki temu, dzięki inicjatywie, naszej inicjatywie i poparciu różnych instytucji w Lublinie i nie tylko, stwierdziliśmy, że jest szansa na otworzenie takiego Lubelskiego Centrum Gier Historycznych i stąd otwarcie, te, to dzisiejsze otwarcie. To się może wydawać troszkę specyficzne, aczkolwiek gry planszowe zdobywają coraz większą popularność i, i chcemy pokazać, że to jest fajna rozgryw, rozrywka dla wszystkich, dla, dla starszych, dla dzieci, dla rodziców z dziećmi i przez to promujemy te gry planszowe, które swoją drogą zdobywają w Polsce coraz większą popularność, a na zachodzie są tak naprawdę standardem. Myślę, że tematyka również pomaga, bo sama historia jest ciekawa ze względu na to, że jest pewnym uzupełnieniem, jeśli chodzi o taką edukację szkolną, a dwa, planszówki same w sobie są ciekawe dla młodych i łącząc te dwie rzeczy, myślę, że to przyciąga młodych ludzi. W przyszłym tygodniu mamy, zaczynamy ferie. W trakcie ferii mamy pięć spotkań przygotowanych, to jest dwunasty, trzynasty, siedemnasty, dziewiętnasty i dwudziestego, dwudziestego lutego. W tych dniach od godziny jedenastej do szesnastej można przyjść i grać w planszówki. Są to oczywiście darmowa, darmowa inicjatywa dla wszystkich, także zapraszamy serdecznie. Więcej informacji znajduje się na stronie internetowej w w w kropka l c g h kropka p l. Także zapraszam na odwiedzenie naszej strony i także odwiedzenia naszego centrum.
Prosimy Cię, racz pobłogosławić tę pracownię i spraw, abyśmy wiernie trwając w poszukiwaniu prawdy i sprawiedliwości, miłowali Ciebie coraz więcej. Przez Chrystusa, Pana naszego.
To jest pomysł Solidarności na to, żeby historię pokazać w innym wymiarze i dotrzeć z lekcją historii do, do dzieci, do młodzieży, ale też i dorosłych, bo przy wiele przykładów świadczących o pewnym braku wiedzy historycznej naszego społeczeństwa my doświadczamy niejednokrotnie przy okazji y, uświęcania rocznic. Jeżeli nasz pomysł y, spodoba się, no to będzie to również wyznacznikiem pozyskiwania środków finansowych. No niestety bez pieniędzy nie da się wielu przedsięwzięć zrealizować. Jeżeli e, będzie to tak szło, jak my sobie zaplanowaliśmy, jesteśmy w stanie sami opracowywać gry, wydawać te gry, e, no i je upowszechniać.
Takie gry na pewno rozwijają, uczą, można się dowiedzieć ciekawostek na pewno i no, ciekawych faktów.
No właśnie, znaczy dla nas przynajmniej chłopaków to myślę, że tutaj bitwa pod, pod Grunwaldem to bardzo dobry pomysł. No i ogólnie lubimy legendy dotyczące Lublina.
Tego typu przedsięwzięcie spotyka się z naszym pełnym poparciem. Jesteśmy zadowoleni, że tego typu centra powstają, ponieważ one wpisują się w działalność Instytutu zmierzającą nie tylko do badania naj, najnowszej historii Polski, ale również do wzbudzania zainteresowania, szczególnie młodego pokolenia. Gry historyczne są tą szczególną kategorią gier, ponieważ poza tym aspektem rozrywkowym Potencjalnie wzmagają czy stymulują zainteresowanie młodych ludzi wydarzeniami historycznymi, do których nawiązują, postaciami historycznymi, o których mówią. W związku z tym bardzo często jest tak, że osoby, które rozpoczynają swoją przygodę z historią, ją później kontynuują poprzez sięganie do publikacji historycznych i w ten sposób pogłębiają swoją wiedzę historyczną, a przez to swoją świadomość obywatelską.
Centrum Lubelskich Gier Historycznych uważamy za otwarte i tych, którzy chcieliby już spróbować tej zabawy, która no, ma pogłębić i zachęcić nasze zainteresowanie historią, zapraszamy.